Alakazam. Witam was tutaj bardzo serdecznie. Otóż, jeżeli nie wiecie, jestem czarodziejem i w życiu każdego czarodzieja nadchodzi moment, w którym musi trochę się pobawić w alchemię, więc dzisiaj mam tutaj herbatę, co nie, tutaj mamy herbatę i także mamy doktora Peppera. Wymieszamy sobie te dwa tutaj picia i stworzymy z tego eliksir. No to więc ten, biorę sobie kubek, tak, może pół na pół, trzy czwarte, tak żebyście widzieli, jak tutaj przelewam. O, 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 o. Dobra, dajesz takie trzy czwarte będzie. Tego trzy czwarte, tego jedna czwarta. U, słyszycie? O, już widzę, że tutaj doktor Pepper się szykuje do eliksiru. Zobaczymy, co się stanie, jak to połączymy. Więc wlewamy tutaj do... Uuu, jakiś dym poleciał. O, to będzie mocny eliksir. Tutaj zalewamy. U, kolor herbatki nam się trochę zmienił. Mam tu coś do mieszania. A, dobra, palcem wymieszam. Tak też się da. To ten szybko palcem wymieszać. O, jest nawet ciepłe, ja tego się nie spodziewałem. Myślałem, że doktor Pepper trochę to uzimni. Ale w sumie jak ciepłe, to lepiej. Dobra, wymieszane. I testujemy. Sorry, zapomniałem wspomnieć, że dzisiaj jestem chory. Ale przez to, że jestem chory, to może trochę być inaczej. O. Mm. Mm. O. Niam. Ale pyszne. Kurde, dobry jest ten eliksir, polecam wam szczerze. Jak coś, to ta herbata to jest jakieś połączenie chyba cytryny z wiśnią, jagodą, coś takiego. O, ma taki posmak trochę, trochę taki, no czuć tego doktora Peppera, tą wiśnię, ale czuć też ten, to ciepło z herbaty. Fajne to jest takie połączenie, jeszcze czuć to gazowanie. Nie wiem, bo jakby ja w tym tutaj naczyniu robiłem sobie jeszcze herbatę z imbirem, możliwe, że trochę smak pozostał mi na języku. O. Ale fajne, jak szczypie w język. Mm, no dobra, no to wypiję całe. O. Albo nie, bo mój brzuch tego nie zmieści, ale jakbyście byli czarodziejami, to pamiętajcie, lepiej wypić całe niż zostać połowę. Nie no, ja polecam, normalnie taki boski eliksir, polecam, nie wiem, dobry eliksir. No, jak chcecie, to się napijcie, proszę, macie. Nie wiem, dziesięć na dziesięć. Żegnam.